No cześć, dzisiaj witam Was z Chojnic. Mam w planach zrobić żółty i czerwony szlak marszruty kaszubskiej. W pierwszej części filmu, która będzie na YouTubie, będzie tylko żółta trasa. Czerwoną wrzucę za tydzień. Lecę do Korei Południowej oczywiście, więc chcę mieć zaplanowany jakiś content pod swoją nieobecność, więc rozbijam to na dwa filmy. Ale spokojnie, wszystko będzie, pokażę Wam. Będziecie zadowoleni, obiecuję. Też może coś będzie z jedzenia, ale podejrzewam, że tylko w Charzykowy jest jakieś miejsce, gdzie można zjeść, a i tak nie jestem pewien, czy będzie czynne poza sezonem. Wiem, że jeszcze są burgery w Swornych Gaciach, ale zobaczymy. Może się uda, może nie. Lecę, bo nie mam czasu. <laughs> To zapraszam do oglądania.
Żółty szlak kaszubskiej marszruty prowadzi przez lasy Zaborskiego Parku Krajobrazowego na zachodnim brzegu jeziora Charzykowskiego, a dalej brzegiem rzeki Brdy do Rytla i wzdłuż drogi krajowej do Czerska. Na 10-kilometrowym odcinku pomiędzy Chocińskim Młynem a Drzewiczem szlak pokrywa się z czerwonym szlakiem marszruty. Trasa jest w całości oznakowana. Jest to najdłuższy, prawie 70-kilometrowy odcinek kaszubskiej marszruty. Rowerowa podróż przebiega w pięknych okolicznościach przyrody. Tamtejsze tereny to królestwo niebieskich strug i jezior, zielonych borów i lasów, urzekających swą potęgą i majestatem.
Przejechałem dopiero mały odcinek tej trasy, ale mogę powiedzieć, że podoba się to dla mnie. <laughs> Nie, serio. Bardzo ładna trasa póki co. Polatałem dronem chwileczkę. Później nie będzie to takie oczywiste, bo w niektórych miejscach nie jest to dozwolone, bo jest teren Parku Narodowego, a tam nie można latać dronem bez wcześniejszej konsultacji. Jedyny minus, o Jezu, o Jezu, że właśnie jest sypki piach i trzeba z nim trochę powalczyć, ale mam nadzieję, że takie odcinki zaraz się skończą, bo tu widzę, że jest wycinka drzew i możliwe, że to to spowodowało. No nic, lecę dalej, ale póki co jestem mega zadowolony. A właśnie, ten film będzie miał wrażenie, Boże, ten film będzie miał charakter pierwszych wrażeń, bo nigdy nie jechałem tą trasą. Też starałem się nic nie oglądać na jej temat, więc pełen spontan. Przeszliśmy z sypkiej drogi na asfalcik i to taki świeżutki, więc jest prima sort póki co. Brak zaskoczeń. Widoki, las, ptaki śpiewają, czego chcieć więcej. No, może przydałaby się tutaj jakaś budeczka z kepsikiem, ale mam wrażenie, że za dużo wymagam. No, pięknie tu jest. Nie wiem, jak tutaj standardowo wygląda położenie trasy, ale póki co mam ją głównie dla siebie. Nie chcę mówić tylko, ale serio jest pusto. I kurczę, myślę, nagrywam to w majówkę. Jadę sam praktycznie. Jest piękna pogoda. Co wy ludzie robicie? Grillujecie? Piwko pijecie? Na to też przyjdzie czas, ale trzeba korzystać z takich chwil.
Na żółtym szlaku spodobało mi się to, że był mały mostek na rzece Brda. Ojejku. Fajny, taki filigranowy, drewniany. Lubię takie konstrukcje. Coś, co pasuje do całego otoczenia, bo jak widzicie, całe otoczenie to drewno, pomijając ścieżki. Co czyni ten odcinek trasy spoko dla szosowców. W sumie nie pamiętam, w jakiej miejscowości on się zaczął, ale komut wam podpowie. Komut wszystko powie. Pokażę, gdzie dokładnie co jest, jak trzeba z tym jechać. Bo tam jeden odcinek, jak jechałem od Charzykowy, był taki usypany piasek i to już szosa raczej nie da rady. Chyba że poprowadzić ten kawałek, ale to też żadna przyjemność. Kurczę, jak ładnie. Tu po lewej stronie jest ładne jeziorko, ale o Jezu, mocno wieje, ale w tych okolicznościach przyrody, co teraz jestem, nawet mi to nie przeszkadza. Ten wiatr, ta bryza, to jest sama radość, sama radość.
Jezioro Głuche leży około 3 km od miejscowości Skórcz. Jest to około 49 hektarów bardzo czystej wody. Jego głębokość maksymalna wynosi 8 metrów. Jest to bardzo zarośnięty zbiornik. Od strony wsi Głuche znajduje się spora plaża z długim pomostem. Jezioro cieszy się dużą popularnością wśród mieszkańców Skórcza i okolic.
Mam nadzieję, że przed chwilą nie był to ten cały instagramowy moment, który najczęściej lata z tej trasy, czyli taka mała DDR-ka, tylko że ze szutru wśród drzew. Ona miała dosłownie, nie wiem, z 500 metrów. I ja pomyślałem, o nie nagrywam, bo widać ulicę, więc sobie odpuszczam. A tu proszę, wróciłem do ulicy. Ale widzę tam, może być ta sama DDR-ka, więc tym razem nagram, <laughs> bo już się boję, że będę musiał wracać, jeśli chcę mieć lajki na Instagramie.
Jakby taka trasa była do Lęborka, to chyba bym codziennie tam jeździł. Kurczę, co za problem wytyczyć właśnie taką DDR-eczkę. Nawet ciąg pieszo-rowerowy, który jest przyzwoitej jakości. Przecież jedzie się miodzio. Znaczy wiadomo, szuter byłby lepszy, ale i tak jest elegancko. No i po pierwsze, nie narażam siebie, nie narażam nerwów kierowców, więc jest idealnie. Idealnie. No i tutaj jest ten burger, który nie omieszkam spróbować, jeśli jest czynny, ale biorąc pod uwagę, że w Charzykowie nie był czynny ten punkt, co chciałem pójść, to nie jestem optymistycznie nastawiony, ale kto wie. Zobaczymy. O, to ten burger. Przystanek burger. Zaraz tam podjadę, zobaczę. Spróbować nie zaszkodzi. Ale najpierw tutaj sobie trochę ujęć ponagrywam i lecimy dalej. Piękna to była kiełbasa, nie zapomnę jej nigdy. <laughs> W ogóle obsługa Żabki była w tak ciężkim szoku, jak poprosiłem o kiełbasę z grilla. <laughs> Pani nie wiedziała w ogóle, o co chodzi. Ale później przeszukała kartę i faktycznie coś takiego było. No, śmiesznie. Im bliżej miejscowości Swornegacie, tym więcej rowerzystów. Ciekawe spostrzeżenie. No, dziwne rzeczy tu się dzieją. To jest Disneyland dla gravelowca. No, fajny, fajnie.
Miejscowość Drzewicz, też jest jakieś mini jeziorko. No kurczę, ja bym tu się wszędzie zatrzymywał i wyciągał drona, ale mam ambitny plan dojechania, przejechania dzisiaj dwóch szlaków, więc no muszę się sprężyć. Ale kurczę, ciężko się sprężać, jak jest tak ładnie. Wszędzie, gdzie się nie spojrzy, natura i klimatyczne stare domki. No będę musiał to częściej przyjeżdżać. W miejscowości Brusy czekały nas podjazdy i to takie dość ambitne, do tego stopnia, że ślizgało mi się koło. Widocznie opony nie są dobre na takie ścieżki. No po prostu pedałowałem i koło mi uciekało. No a teraz mamy szutry premium i dalej w pięknych okolicznościach przyrody. Pięknie, nieprawdaż? Uuu, sklep spożywczy. Ciekawe, czy czynny. Ja mam w razie czego zapas wody, bo woda jest najważniejsza. Jedzenie. Kto mnie obserwuje na Instagramie, też mam nadto. A właściwie jedzenia. Więc nie przejmuję się tym sklepem. Teraz wydaje się przyjemniejszy odcinek trasy. Ojejku, przez ostatnie 20 km to co uciąłem temat, no 20 może przesadziłem, ale 10, był mega sypki piach. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy to standardowe na tej trasie, ale no ten sypki piach to jakaś masakra. W tych całych piaskach w końcu jadę szybciej niż 10 km na godzinę. W końcu. Ja może bardziej jestem kolarzem, zapędziłem się, rowerzystą szosowym. Może. Ojejku. A tą stację mijałem, jak tu jechałem, ale pociągiem. Rytel to chyba było.
O Jezu. Do pełnej oferty żółtego szlaku marszruty kaszubskiej brakowało tylko płyt jumbo, które wszyscy uwielbiamy. Na szczęście tutaj nikt nie był złośliwy i wszystkie są w tym samym kierunku, bo bywa różnie. Ale ojejku, i tak nie jestem zbytnio zachwycony. No ale zawsze lepszy niż ten grząski piasek. Tego najmniej się spodziewałem po kaszubskiej marszrucie, że będzie <laughs> trasa międzymiastowa. Ja zawsze kojarzyłem tę trasę z tym, że są... Sorry, zawiesiłem się. Z tym, że przez las się jedzie cały czas, a tutaj proszę, elegancka dróżka. Ciekawe, jak to wyglądało, jak jeszcze ta trasa nie była poprowadzona, co tutaj było, bo asfalcik wygląda na dość świeży i dość świeżo pomalowany. Takie odcinki kaszubskiej marszruty bardziej sobie cenię, bo jest las, jest cień, a nie tylko tym otwartymi powierzchniami, gdzie jest pełno piachu. Tutaj to już sama przyjemność z jazdy. I to mi przypomina miejscowość w województwie lubuskim, w której się wychowałem. Podobne lasy, gęste. I tak się jeździło. I to są dla mnie bardziej naturalne warunki, aniżeli takie otwarte przestrzenie i pola. Ech. Ale mniejszy jest horyzont tutaj, więc coś za coś. A i tak mi się podoba. Dziwi mnie to, że nikt nie jeździ, naprawdę. Taka ścieżka i nikt nie jeździ. Lol.
I tak żółty szlak powoli mnie żegna. Zostało mi pewnie z jakieś, nie wiem, 5 kilometrów. Ładny asfalcik znowu. No ładny asfalcik. Co tu więcej mówić? Kurczę, ale się zawieszam, bo teraz myślę o tym, czy zdążę nagrać czerwony, ale muszę zdążyć, bo drugi raz w najbliższym czasie nie będę tutaj jechać. A widzę, że powinienem skręcić tutaj. I wracamy znowu do pięknego szuterka. Jejku, jak pięknie. No i to już jest definitywny koniec trasy. Jesteśmy w miejscowości Czersk. Już widzę, chyba to jest ratusz. Chyba, nie wiem, albo kościół. Ciężko rozróżnić w takich miejscowościach. No, trasa była całkiem przyjemna, ale nie określiłbym ją jako w całości przyjazną rodzinom z dziećmi, zwłaszcza małymi. Niby był dość mały ruch, ale łatwo mi sobie wyobrazić, co się dzieje, jak jest duży ruch. Robią się tłumy na tych wąskich ścieżkach. Nawet sam miałem dwa razy nieprzyjemną sytuację, że dziecko po prostu nie patrzyło przed siebie i prawie we mnie wjechało. No więc nie jest to jakieś super optymalne. Ale poza tym dla dorosłych myślę, że jak najbardziej. Fajne doświadczenie. Chociaż też bym je ograniczył trochę, bo te odcinki, co był ten piach, to bym sobie darował. Już lepiej sobie jakiś objazd znaleźć, bo tam też nie było jakichś spektakularnych widoków. Więc w sumie no tamta trasa nie jest jakoś super poprowadzona. No i tak, według GPX-a ten sklep z autoczęściami to już jest koniec trasy żółtej marszruty kaszubskiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że pomoże Wam to podjąć decyzję, gdzie jechać i czy wybrać akurat żółty szlak. I to chyba tyle. Do zobaczenia do następnego razu. W kolejnej części pokażę Wam czerwony szlak. A czemu nie? To na razie.